Instrukcja obsługi.
Nie chcę już.
Jedna instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi palenia
Dobra.
Nie
papierosa.
A więc tak. Bierzemy oto fajkę.
I co z tym fajne? A czemu ty nie?
Bierzemy ją do...
To jest niepalące w ogóle.
On już pierwszy raz zaciągnął się. Bierzemy tak. Ja też nie palący.
I tobie to jest nie dla ciebie?
Co jest dym? Jeszcze raz. To jest magia.
Dobra, już nie podniecaj się, że umiesz palić.
Daj mu tak.
Tu przy starych palić.
Gdzie jest dym?
By kutasem zaraz w locie, kurwa.
On woli browara. Daj teraz Adiemu. Daj teraz Adiemu.
Ej, no chyba dobrze, że nie palę, co nie?
Daj teraz Adiemu.
Czy źle?
Dobrze.
No właśnie. A jak ja padnę na łuk, a matka mnie z chaty wyrzuci, jak zacznę palić.
Daj. I teraz ty.
Już lepiej, że ty.
Wypuść i przełknij
Uwaga, no jeszcze raz.
Trzymaj mi, ale
do płuc.
Dobra, uwaga.
trzymaj.
Przełknij.
3, 4. Ale nie tak długo.
Weź, wypuść powietrze, wypuść powietrze. Czekaj, trzymaj, trzymaj, czekaj. No weź zamknij buzi. Czekaj, jeszcze raz, wypuść powietrze. Jeszcze, jeszcze, no. Czekaj, nie oddychaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I teraz od razu. <laughs> Ja kurwa.
Ładnie pociągnął.